Witam wszystkich na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie w TheoTown. O, super, jak zajebiście, znowu nie ma wody. O nie, nie mamy wody, panie. Niestety trzeba z, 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 zbudować kolejną wieżę ciśnień, bo są problemy z wodą. Yy, dziękuję za tak pozytywny odzew. Pod poprzednim filmem widziałem dwa komentarze anglojęzyczne, więc teraz się wypowiem w, po angielsku. Thank you guys for these comments. I try make uh, English uh, yeah, English version of this series on my channel. Tak. Y, dzisiaj planujemy dalszą rozbudowę. No i co? No, w sumie z-, zbudujmy sobie tutaj więcej naszych dróg. Myślałem, żeby wprowadzić jakiś taki trochę motyw fabularny do tej serii. Możecie się wypowiedzieć w komentarzach, jak to oglądacie. Ten film nagrywam w dniu wstawienia poprzedniego, więc nie wiem jeszcze, jak tam do końca poszło z lajkami. O, prezencik sobie odbierzemy, a co? <laughs> No. Myślałem, żeby zrobić tak, trochę fabuły wprowadzić do tej serii, ale też ta seria miała bardziej, znaczy nie tyle bardziej, no, miała też na celu pokazać tą grę publiczności. Myślę, że jest to dobra gra, która zasługuje na, na, na takie fajne, dobre oceny. Tak, dzisiaj zajmiemy się na pewno rozwojem przemysłu w tym tutaj regionie, tutaj. Oj, tu. No i strefy mieszkalne w tą stronę. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Yy, tak. Mm. Pod poprzednim filmem, na moment tego, jak teraz nagrywam, są cztery lajki. No jest to dla mnie dość dobra ilość, zwłaszcza patrząc na to, że mam tam trzy czy cztery subskrypcje. Yy, tak, teraz będziemy ulepszać drogę, bo jak widać, jak budujemy drogi, czy włączamy widok yy, natężenia ruchu, to pokazuje nam się, jak jest zielone, to jest w miarę dobry ruch, ale jak jest czerwone, to już jest słaby ruch. I później na przykład jak straż pożarna będzie jechać do pożaru, może się spóźnić niestety. Dlatego ulepszymy te drogi z dróg gruntowych, takich zwykłych, najtańszych, za dwadzieścia cztery Nie wiem, czego tam to jest. Na drogę asfaltową, która jest już droższa, bo kosztuje sto pięćdziesiąt za jedną kratkę. Tak, zrobimy sobie taką główną drogę tutaj przez środek miasta, do której będą zjeżdżać się inne, mniejsze drogi. Mhm. No, widać już od razu, że pojazdy szybciej jeżdżą po tej ulicy, tutaj, tu, niż, yy, no niż tutaj. No, porównajmy sobie, jak tutaj wylatują, jak kurczę z armaty. <laughs> I później rozbijają się na tym domu. <laughs> A tak, tutaj mamy popyt. Widać, że teraz jest największy popyt na przemysłowe yy, miejsca, strefy. Tak, nie możemy zapomnieć też na pewno o straży pożarnej. To jest bardzo ważna rzecz, o której tutaj, jak widać, zapomniałem. Tak samo dobrze by było ze zdrowiem, czy tam z tą lecznicą. Yy, tutaj zbudujemy sobie jakąś. Kurczę. Okej. Hmm. W miarę dużo mam pieniędzy. O nie, tu jest napad. Tak, ja chyba jeszcze nie zbudowałem w poprzednim odcinku żadnego posterunku policji. No nie, w ogóle nie ma. To niedobrze. To też jakby później powoduje, że ludzie są niezadowoleni i robią nam protest na ulicach na przykład. Dlatego, hmm, dlatego tak. Yy, nie wiem, możecie napisać w komentarzach, z jakiej gry chcielibyście zobaczyć jakąś inną serię. Tak, potrzebujemy ewidentnie mieszkalnej strefy. Yy, tutaj miałbym, miałbym już w planach zrobić plażę. Tu po tej stronie, tutaj, tu. Tu chciałbym zrobić plażę, odtąd już, żeby się zaczynała. Tu jeszcze może zrobimy strefę mieszkalną. Czemu nie? Yy, tak, tutaj. No, tutaj w prawym dolnym rogu możemy zobaczyć minimapę. Mogę sobie przesuwać. O.
Yy, tak. Mamy tutaj piękne jeziorko nawet. Uu, nie zauważyłem go. Tutaj mamy zadowolenie ludzi. Najmniejsze zadowolenie jest z transportu. Lecz transport... O, mamy już bazę taksówek dostępną, no to dobra. To zbudujemy, żeby ludzie nie jęczeli i byli zadowoleni. Tak, w środku miasta baza taksówek. Najlepszy pomysł. I nie wiem, dajcie też znać w komentarzach. Ja może przypnę ankietę. Czy chcielibyście takie dłuższe odcinki powyżej piętnastu minut, czy jednak moje pierdolenie przez dwadzieścia minut jest yy, tutaj zupełnie niepotrzebne. Tak, tutaj mamy duże natężenie, dlatego mm, no, też musimy ulepszyć drogi. Ja już tutaj na przyszłość ulepszę, bo mam dużo pieniążków. Kurde. Powodzi się. I ulepszyłbym tutaj tą drogę ze strefy przemysłowej, bo tu wiem, że potrafią być czasem drobne zatory. Ze strefy przemysłowej w stronę reszty miasta. Hmm. Myślę, że tego parku tutaj raczej z drzewami nie będziemy usuwać. Tu przynajmniej. Tu już może, może prędzej. Tak, tutaj... Mm, chciałbym tutaj gdzieś niedaleko, później jak już nasze miasto się rozrośnie, nie chciałbym w środku miasta, czyli tu jest takie stare miasto, centrum to nazwijmy, tu. Tak mniej więcej gdzie ta baza taksówek. Yy, żeby tu koło tego miejsca tutaj była farma, no bo to nam się kojarzy z takim bardziej przedmieściami, dlatego tą farmę może byśmy umieścili. Nie, tu jest ładny ten. Nie no jak w sumie, jak zabuduję już większość mapy, no to po prostu usunę farmy i zastąpię je czymś innym. To jest dobry pomysł. Tak samo um, to śmietnisko. Można je usunąć? O! <laughs> Dobra, to, to nie było w planach.
O, super, coś zjebałem jak zwykle. To już widzimy, co nam tutaj takie wielkie zanieczyszczenie generowało i to było śmietnisko. O! Awansowaliśmy z małej wsi do wsi. Teraz mamy już ratusz, szkołę. No i tutaj z modów już rzeczy. Myślę, że szkołę, szkoła to jest jakby nasz priorytet. Dlatego ją tutaj w samym centrum praktycznie postawimy, żeby jak najwięcej osób mogło do niej dotrzeć. Tak. Znowu zaczyna coraz więcej osób, znaczy coraz większy popyt jest na strefy przemysłowe. I mnie to niepokoi, bo ja jeszcze nie mam portu. Ale w następ-, przy następnej randze będę miał... Yy, a, przy następnej randze już będę miał umożliwiony port do zrobienia. Ja sobie tutaj ciągle przestawiam tą kropkę, żeby widzieć, ile mam nagrania. dziesięć minut. Dość dużo. Mm. Tak, w szkole możemy zrobić wydajność na dwieście procent. Dlatego, mm, dlatego będziemy... Mm, z tego co wiem, jak się ustawi większą wydajność, to szkoła ma większy zasięg. U. Brak energii, mój panie. Co? Nie ma energii? To jest niemożliwe. Na szczęście z pomocą przychodzą wiatraki, które strasznie mnie niepokoją i, i w ogóle. Mhm. To jest ten, nie wiem czy już pokazywałem, to jest budynek ze y, sklepu, z, z modyfikacji takich rosyjskich sklepów. Ja już go może pokażę. To może ktoś sobie go zainstaluje, tylko kurczę, muszę, muszę go znaleźć. Bo o, tu są. Takie różne sklepy.
Dlatego mm, no, fajne są, podobają mi się. Y, tak, następną rzeczą, jaką odblokowaliśmy, są autobusy. Ale zanim to, to może wybudujmy sobie ratusz. Ratusz nad morzem? Nie. Dostaliśmy z tego, co wiem, jeszcze rynek. Dlatego ja bym zrobił tak. Tu bym zbudował ratusz, a tutaj w nagrodach przed ratuszem rynek, żeby to pięknie wyglądało. No. Kiedyś to będzie godne uwagi. Tak. Strasznie jest duży popyt na strefę mieszkalną. Więc wyznaczmy tą strefę mieszkalną. Tutaj będzie to na pewno nowe miejsce, żeby ludzie się osiedlili. Ale <laughs> zróbmy program tak zwany, ja, ja już to... Bloki Plus. Proszę bardzo. Zbudujmy tutaj piękne osiedle z masnej płyty. Tak, pięknie. Już. Jak ty nie masz dojazdu drogi, tu masz, a ten, a nie, ten nie ma tutaj. Super. Mhm. Myślę, że tutaj będzie dobrze. I z tyłu można by wybudować taki placyk z betoniku, żeby zrobić jakieś nabrzeże może. Coś w tym stylu. A tutaj zróbmy dalszy etap naszego programu Bloki Plus. Tutaj już weźmiemy taki blok o, z czymś tam na boku, żeby to ładnie wyglądało. Widzę, że on jest trochę chyba wyższy od tego zwykłego bloku. To się, to się musiało zmienić. To się faktycznie musiało zmienić jakoś teraz w tej aktualizacji tego update'a, bo tak właśnie jeszcze niedawno tak, tego nie było. Kurczę. No jasne. Dobrze. Otoczymy go sobie naszym nabrzeżem. Że tak to ujmę, bo w sumie po to to robię. Uuu, właśnie. Tu możemy sobie jeszcze postawić posąg ważnego pana.
A tutaj postawmy sobie o, nabrzeże. Znaczy no park, ale nabrzeże. Przynajmniej to będzie ładniej wyglądało. Jako już część bardziej cywiliz- cywilizowanego miasta. Tak. O nie! Nie ma dojazdu do posągu ważnego pana. To jest problem. Autozapis, dzień dobry. Yy, tak, teraz moglibyśmy się zająć plażą. Mechanizm budowania plaży jest taki trochę dziwny, bo robimy, wyznaczamy ją jak strefę. I jak widać, buduje się ona nam. Nie może być tutaj na takim kwadraciku, ale wtedy nam się piasek buduje. Więc o tyle fajnie. Ale jak tutaj już zbudujemy, no to się robi plaża. Mm. Myślę, że tak będzie w miarę dobrze z naszą plażą. O, ale mamy kurde plażę. No teraz to. Teraz to już wszystko fajnie. Teraz to fajnie. Tu teraz jeszcze przy plaży taką drogę sobie zrobimy. Imienia pana Gruntowa. I tu myślę, że moglibyśmy postawić jakie, jakąś strefę dla sklepów. Tutaj pomiędzy tymi blokami, albo zrobić park. To jest też bardzo dobry pomysł. Tak, a więc zróbmy tutaj mm, wysokie natężenie na drodze. Musimy tutaj zrobić drogę asfaltową dotąd. A tu myślę, żeby tutaj usunąć sygnalizację świetlną, bo jest tutaj to w ogóle niepotrzebne. Wróćmy do robienia parku. I w naszym parku... O! Pięknie. Kurde no. Ja ci tu zaradam, bandyto. Kurde, żeby się tak rozstawiał mi tutaj w moim parku. Dobra. Załóżmy, że nie wszystko musi być tutaj idealne. I postawmy tutaj jeszcze o drzewka takie. To chyba też są jakieś inne drzewka, bo kiedyś ich nie było. Nie kojarzę ich przynajmniej. Tutaj sobie zbudujemy drzewka. Jaki piękny park. Nie, to tutaj tak nie może być. Musimy tutaj postawić yy, kolejny posąg ważnego pana, albo nie, piękną flagę.
O, i teraz mm, ten park jest piękny. Spełnia wszystkie wymogi. I, tak, miałem się zająć tymi strefami komercyjnymi. Nie, to tak nie może być. Tu musi być ładnie. Dlatego tu zrobimy tak, o tak. A tu mi się to nie podoba. Ze względu na ten piasek pod drogą na razie. Tylko, ale no. Żeby nie, nie, nie raziło oczy. Ja przepraszam za te powiadomienie z YouTube'a. Na następny raz postaram się je wyłączyć. Bo, bo są, rozumiem, że mogą być irytujące. Tak jak moje gadanie. Więc zbudujmy sobie tutaj... Yy... Przepraszam, ale musiałem na chwilę przerwać. Tak. Mm, mamy w miarę duże zapotrzebowanie na strefę przemysłową. Wiem, jak ją zrobić. Czy mam pomysł? O! Pięknie. Jestem zdania, że tyle powinno na razie wystarczyć. I chyba myślę, że tu ten wiatrak, chyba go przestawię tu, do tyłu. No, to jest dobry pomysł. Mm, mam tutaj taką opcję, jak przenieść budynek. Akurat przeniosę tutaj nasz wiatrak i tu postawię strefę przemysłową, na którą jest duże zapotrzebowanie teraz. Jest to dobry pomysł. To jest bardzo dobry pomysł. O nie, tu nie ma wody. Najgorzej. Kurczę, no co jest? Mm. O, dobiliśmy właśnie do czwartego, do poziomu Duża wieś. Ja myślę, że to jest idealny moment, by zakończyć nasz odcinek. Dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia.